Soles of my shoes are worn, the knees of my jeans are torn. Sweat coming through my shirt, keep pushing even though it hurts. I'm a man on a mission. I'm a man on a mission. I don't need no permission. I'm a man on a mission. Take it up now, take it I ain't waiting and wishing. Take it up now, take it up. Oh, I got that ambition. Take it up, take it up. I'm a man on a mission. Yeah.
Cześć, fani motoryzacji. Nikomu nie trzeba przedstawiać najnowszego modelu G63. To jest dziecko Mercedesa bardzo długo oczekiwane. Już kilka razy Mercedes zapowiadał, że samochód pojawi się w nowej odsłonie. Wszyscy czekaliśmy, pełni niepokoju, czy zmienią go tak, że straci swój styl i klasę taką, jaką miał do tej pory, czy będzie to dalej kontynuacja naprawdę wspaniałego wozu. Udało się. Jest i on, Mercedes w najlepszej odsłonie, G63. My dodaliśmy do niego pakiet Brabusa, zwiększyliśmy moc do 700 koni, podnieśliśmy moment obrotowy do 950 Nm i do tego mamy koła 23 cale, monoblok, kute felgi, które naprawdę są bardzo, bardzo lekkie i robią niesamowite wrażenie. Pakiet stylistyczny akurat w tym modelu jest delikatny. Można go zamówić w wersji White Star, kiedy są poszerzenia nadkoli, dodatkowe karbonowa pokrywa na maskę od silnika i wtedy możemy mieć naprawdę już w pełni spersonalizowany samochód, włącznie z wnętrzem. Dla kogoś, kto nie zna się na motoryzacji, różnica pomiędzy starą G-klasą a nową G-klasą może wydawać się niewielka. Jednak to jest błąd. Tak naprawdę łączą je tylko cztery elementy, które nie zostały zmienione. Pierwszy to klamka i specyficzny dźwięk przy zamykaniu drzwi. Drugi to spryskiwacz reflektorów. Jest identyczny jak w starym modelu. Trzeci element to hak holowniczy.
który często bawił właścicieli G-klasy. Oraz czwarty i ostatni element, obudowa koła zapasowego. Teraz wiecie, że ten samochód jest absolutnie zbudowany od nowa. Jeśli chodzi o ten konkretny egzemplarz, mamy tutaj bardzo rzadko spotykany lakier Designo Mystic Blue. Muszę przyznać, że miałem bardzo dużo obawy, zanim zobaczyłem ten samochód, czy będzie dobrze się prezentował. Jednak kiedy przyjechał na miejsce, robi niesamowite wrażenie. Zobaczcie sami też, jak wygląda wnętrze w tym samochodzie. Jest to brąz siodła, który idealnie komponuje się z naszym Designo Mystic Blue.
Take it up now, take it up. Take it up now, take it up. Take it up now, take it up. I'm a man. Take it up now, take it up. Take it up now, take it up. Take it up now, take it up. I'm a man on a mission.